Pewnego ranka dzwoni do pana mama. Jej głos brzmi dziwnie, słabo. Mówi, że pali ją gorączka, ale czuje straszne zimno. Radzi pan jej odpoczynek, rozłącza się. 3 godziny później leży nieprzytomna na izbie przyjęć w szpitalu. Lekarze mówią, że to sepsa. Gdyby przywieziono ją wcześniej, miałaby znacznie większe szanse na przeżycie. To się dzieje każdego dnia. W tej chwili ktoś ignoruje ostrzegawcze znaki sepsy. W tej chwili czyjeś narządy zaczynają odmawiać posłuszeństwa. Sepsa zabija co najmniej 80 tysięcy Polaków rocznie. To więcej niż rak piersi, rak prostaty i AIDS razem wzięte. Ale oto, czego większość ludzi nie wie. Jeśli wykryjesz sepsę w pierwszych godzinach, szanse na przeżycie dramatycznie wzrastają. Zaraz pokażę Pani dokładnie, na co zwracać uwagę. 5 objawów, które pojawiają się wcześnie, kiedy leczenie jeszcze może uratować życie. I jeden znak, który oznacza, że czas się kończy. Zanim zaczniemy, jeśli ogląda Pani ten film, bo chce chronić swoją rodzinę, zróbcie mi przysługę, naciśnijcie subskrybuj teraz i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić informacji o zdrowiu, które mogą uratować kogoś bliskiego. Napiszcie komentarz, skąd nas oglądacie, czytam każdy komentarz. Zaczynamy. Większość ludzi myśli, że sepsa to to samo co infekcja. To pierwszy błąd, który kosztuje życie. Sepsa to nie jest infekcja. Sepsa to reakcja organizmu na infekcję, która idzie całkowicie nie tak. Pomyślcie o waszym układzie odpornościowym jak o alarmie w domu. Gdy włamywacz wchodzi do środka, alarm się włącza. To normalne, tak powinno być. Ale przy sepsie alarm zaczyna działać niewłaściwie i wywołuje eksplozję w każdym pokoju waszego domu. Wasz układ odpornościowy zaczyna atakować własne narządy zamiast tylko walczyć z infekcją. Ciśnienie krwi spada, naczynia krwionośne zaczynają przeciekać, narządy nie dostają wystarczająco tlenu. A jeśli to nie zostanie zatrzymane, ciało wpada w wstrząs. Oto jak poważne to jest. Światowe dane pokazują, że sepsa dotyka miliony dorosłych rocznie. W Polsce liczby są alarmujące. Sepsa przyczynia się do 1 na 3 śmierci w szpitalach. Pomyślcie o tym, 1 na 3 zgonów szpitalnych. I oto, co czyni sepsę tak niebezpieczną. Rozwija się szybko. Możecie czuć się dobrze rano i walczyć o życie wieczorem. Nie macie tygodni na zastanowienie, macie godziny. Dlatego znajomość tych objawów to nie tylko pomocna informacja. To wiedza, która oddziela życie od śmierci. Sepsa może dotknąć każdego, ale są osoby, które muszą być szczególnie ostrożne. Jeśli rozpoznajecie się na tej liście, zapamiętajcie każdy objaw, którego zaraz Was nauczę. Po pierwsze, jeśli macie powyżej 65 lat, wasz układ odpornościowy naturalnie słabnie z wiekiem, co oznacza, że infekcje mogą wymknąć się spod kontroli szybciej. Jeśli macie cukrzycę, słuchajcie uważnie. Wasze ciało już ma trudności z walką z infekcjami.
Prosta infekcja dróg moczowych lub mała rana na stopie może zamienić się w sepsę, zanim zdacie sobie sprawę, jak poważne to jest. Jeśli niedawno przeszliście operację, nawet małą, jesteście w większym ryzyku. Za każdym razem, gdy wasza skóra jest przecięta lub ciało jest medycznie inwazyjnie leczone, bakterie mogą dostać się do krwiobiegu. Jeśli macie osłabiony układ odpornościowy przez chemioterapię, HIV lub leki, takie jak sterydy, wasze ciało nie może bronić się tak, jak normalnie. Sepsa może rozwinąć się szybko, a jeśli macie przewlekłe choroby takie jak choroba nerek, wątroby lub płuc, wasze narządy są już pod stresem. Sepsa może je przesunąć za krawędź. Dane pokazują również, że mężczyźni mają wyższe wskaźniki zgonów z sepsy niż kobiety. Jeśli którekolwiek z tych opisów dotyczy Was lub kogoś, o kogo się troszczycie, to, czego zaraz się dowiecie, może uratować ich życie. Pozwólcie, że przeprowadzę Was przez 5 objawów, które pojawiają się wcześnie, gdy sepsa jeszcze może być zatrzymana. Pierwszy znak ostrzegawczy – ekstremalne zmiany temperatury. Temperatura ciała szaleje. Większość ludzi rozwija wysoką gorączkę powyżej 38 stopni Celsjusza. Ale oto co zaskakuje ludzi. Niektórzy dostają hipotermię zamiast tego. Ich temperatura spada poniżej 36 stopni Celsjusza. Jeśli wy lub ktoś, kogo znacie, ma gorączkę, która nie reaguje na leki, lub jeśli drżą niekontrolowanie i nie mogą się ogrzać, to czerwona flaga. Następny znak ostrzegawczy numer 2. Galopujące serce i szybki oddech. Wasze serce zaczyna walić więcej niż 90 uderzeń na minutę, nawet gdy siedzicie spokojnie. Wasz oddech przyspiesza do ponad 20 oddechów na minutę. Czujecie się, jakbyście właśnie wbiegli po schodach, ale się nie ruszyliście. To się dzieje, ponieważ wasze ciało jest w trybie paniki. Wasze narządy nie dostają wystarczająco tlenu, więc serce i płuca pracują nadgodziny, próbując to zrekompensować. Następny znak ostrzegawczy numer 3 – nagłe zamieszanie. To przeraża rodziny najbardziej. Ktoś, kto godzinę temu był całkowicie jasno myślący, nagle nie może sobie przypomnieć, gdzie jest. Mogą nie rozpoznawać ludzi. Mogą mówić rzeczy, które nie mają sensu. Sepsa zmniejsza przepływ krwi do mózgu. U starszych pacjentów to często jest mylone z demencją lub udarem. Ale jeśli zamieszanie pojawia się w ciągu godzin, a nie tygodni, myślcie najpierw o sepsie. Następny znak ostrzegawczy numer 4. Silny ból lub ekstremalny dyskomfort. Ludzie z sepsą często opisują, że czują się najgorzej w całym swoim życiu. Nie tylko czuję się chory, bardziej jak coś jest strasznie nie tak z moim ciałem. Możecie odczuwać intensywny ból w określonym miejscu, takim jak brzuch lub klatka piersiowa.
Albo możecie czuć przytłaczający dyskomfort, którego nie możecie wyjaśnić. To się dzieje, ponieważ sepsa powoduje stan zapalny wszędzie. Wasze narządy puchną, wasze tkanki się rozpadają, wasze ciało krzyczy o pomoc. Następny znak ostrzegawczy numer 5 – zmiany skórne. Spójrzcie na swoją skórę. Jeśli rozwija się u was sepsa, możecie zobaczyć czerwone lub fioletowe plamy, które nie blakną, gdy je naciskacie. To krwawienie pod skórą. Wasza skóra może czuć się zimna i wilgotna, jakbyście się pocili, mimo że zamarzacie. Albo wasza skóra może wyglądać na marmurkową z plamistymi obszarami jasnych i ciemnych miejsc, szczególnie na ramionach i nogach. Światowe kliniki potwierdzają, te zmiany skórne dzieją się, ponieważ wasze naczynia krwionośne się zwężają i krew nie płynie prawidłowo. W ciężkich przypadkach wasze palce u rąk i nóg mogą zmienić kolor na niebieski lub czarny. To śmierć tkanki z powodu braku tlenu. Jeśli widzicie te zmiany skórne wraz z jakimkolwiek innym objawem, który wspomniałam, nie czekajcie. Nie mówcie sobie, że to nic. Nie przekonujcie się, że może to poczekać do rana. Każda godzina, którą czekają, wasze szanse stają się gorsze. Teraz powiem wam o najniebezpieczniejszym objawie. Tym, który oznacza, że czas się skończył. To nagły spadek ciśnienia krwi. Gdy wasze ciśnienie krwi spada poniżej 100 skurczowego, wasze narządy nie dostają wystarczająco krwi. Wasze nerki zaczynają się wyłączać. Wasza wątroba przestaje działać. Wasz mózg nie dostaje tlenu. Możecie czuć się ekstremalnie oszołomieni. Możecie czuć, że zaraz zemdlejecie. Możecie faktycznie stracić przytomność. To się nazywa wstrząs septyczny. A według światowych klinik, gdy sepsa przechodzi do wstrząsu septycznego, wskaźnik śmiertelności skacze do 30-40%. Pozwólcie, że będę krystalicznie jasna w tym. Jeśli wy lub ktoś w pobliżu wykazuje oznaki sepsy i nagle robi się oszołomiony, słaby lub traci przytomność, to jest nagły wypadek medyczny. Dzwońcie pod 999 natychmiast. Nie prowadźcie sami do szpitala, nie czekajcie, żeby zobaczyć, czy się poprawi. Nie próbujcie przespać tego. Każda minuta się liczy. Badania pokazują, że we wstrząsie septycznym każda godzina opóźnienia w rozpoczęciu leczenia zwiększa ryzyko śmierci. Różnica między otrzymaniem pomocy teraz a czekaniem kolejną godzinę może być różnicą między życiem a śmiercią. Nie próbuję was przestraszyć, próbuję was przygotować, ponieważ gdy sepsa atakuje, nie macie czasu na badanie lub zastanawianie się. Musicie działać szybko. A teraz wiecie, kiedy działać. Oto dokładnie, co robić, jeśli myślicie, że ktoś ma sepsę. Po pierwsze, nie czekajcie.
Sepsa nie robi się lepsza sama z siebie, tylko się pogarsza. Nie mówcie sobie, że to prawdopodobnie tylko grypa. Nie przekonujcie się, że przereagujecie. Jeśli macie oznaki infekcji plus którykolwiek z objawów, które wymieniłam, dzwońcie do waszego lekarza natychmiast. Powiedzcie im, że martwicie się o sepsę. Użyjcie tego dokładnego słowa. Lekarze są wyszkoleni, aby reagować pilnie, gdy je usłyszą. Jeśli objawy są poważne, szczególnie zamieszanie, trudności w oddychaniu lub oszołomienie, jedźcie prosto na izbę przyjęć. Nie czekajcie na wizytę. Gdy dotrzecie do szpitala, powiedzcie personelowi: martwię się o sepsę. Szpitale mają specjalne protokoły, które uruchamiają się natychmiast, gdy podejrzewana jest sepsa. Lekarze wykonają badania krwi, żeby sprawdzić infekcję i funkcję narządów. Sprawdzą wasze ciśnienie krwi i poziomy tlenu. Jeśli sepsa zostanie potwierdzona, leczenie rozpoczyna się od razu. Leczenie obejmuje antybiotyki podawane przez kroplówkę do walki z infekcją, płyny dożylne do stabilizacji ciśnienia krwi i tlen, jeśli potrzebny. W ciężkich przypadkach możecie potrzebować leków do wsparcia waszego serca lub dializy, jeśli wasze nerki odmawiają. Badania z wielu studiów pokazują, że wczesne leczenie antybiotykami znacząco poprawia wskaźniki przeżycia w sepsie, szczególnie dla pacjentów we wstrząsie septycznym. Kluczem jest szybkość. Im szybciej leczenie się rozpoczyna, tym lepsze wasze szanse. Dlatego nie możecie sobie pozwolić na ignorowanie znaków ostrzegawczych. Pozwólcie, że wam powiem, jak chronić się przed sepsą, zanim w ogóle stanie się zagrożeniem. Krok pierwszy: zapobiegajcie infekcjom. Sepsa nie może się zdarzyć bez infekcji. Myjcie ręce regularnie, szczególnie przed jedzeniem. Róbcie szczepienia, szczepionki przeciw grypie, zapaleniu płuc i wszelkie inne, które wasz lekarz poleca. Trzymajcie cięcia i rany czyste i zakryte. Jeśli macie cukrzycę, kontrolujcie wasz cukier we krwi. Wysoki cukier we krwi czyni was bardziej podatnymi na infekcje. Krok drugi. Leczcie infekcje wcześnie. Nie pozwalajcie infekcjom się przeciągać. Infekcja dróg moczowych może zamienić się w sepsę, jeśli zostanie zignorowana. Tak samo zapalenie płuc, infekcje skóry lub zarażone zęby. Jeśli rozwija się u Was gorączka, dreszcze, ból, zaczerwienienie lub obrzęk, zobaczcie się z lekarzem szybko. Bierzcie przepisane antybiotyki dokładnie tak, jak zalecono, nawet jeśli zaczniecie czuć się lepiej w połowie kuracji. Krok trzeci. Znajcie swoje ciało. Jeśli coś czuje się inaczej, ufajcie waszym instynktom. Jeśli normalnie macie temperaturę 37 stopni Celsjusza i nagle jesteście na 37,5 z dreszczami, to wasze ciało mówi wam, że coś jest nie tak. Nie lekceważcie objawów, jako po prostu starzeją się.
Krok czwarty. Mówcie głośno w szpitalu. Jeśli jesteście hospitalizowani, bądźcie czujni. Upewnijcie się, że pracownicy opieki zdrowotnej myjąc ręce przed dotknięciem was. Pytajcie o wasze miejsca kroplówek i rany chirurgiczne. Mówcie głośno, jeśli coś nie czuje się dobrze. Badania pokazują, że pacjenci, którzy aktywnie uczestniczą w ich opiece, mają lepsze wyniki. Nie bójcie się zadawać pytań. Wasze życie jest zbyt cenne, żeby milczeć. Sepsa jest przerażająca. Porusza się szybko i nie daje wam wielu szans. Ale wiedza to moc. A teraz macie wiedzę, żeby wykryć sepsę, zanim będzie za późno. Znacie 5 wczesnych znaków ostrzegawczych. Ekstremalne zmiany temperatury, galopujące serce i szybki oddech, nagłe zamieszanie, silny ból i zmiany skórne. Znacie krytyczny objaw, nagłe oszołomienie lub utrata przytomności z powodu spadającego ciśnienia krwi. I wiecie, co robić. Nie czekajcie. Dzwońcie do waszego lekarza. Użyjcie słowa sepsa i leczcie się szybko. Według światowych instytutów medycznych miliony dorosłych rozwija sepsę każdego roku. Ale tysiące istnień są ratowane, ponieważ ktoś rozpoznał znaki wcześnie. Wasze ciało daje wam ostrzeżenia. Słuchajcie i działajcie. Jeśli chodzi o sepsę, szybkie działanie jest wszystkim. Jeśli ta informacja pomogła wam zrozumieć sepsę, potrzebuję, żebyście zrobili coś teraz. Naciśnijcie ten przycisk łapka w górę, żeby więcej ludzi mogło zobaczyć ten film, ponieważ gdzieś tam ktoś czuje te objawy teraz i nie wie, co one znaczą. Możecie uratować ich życie, dzieląc się tym. Napiszcie komentarz i wpisujcie nauczony, jeśli będziecie pamiętać te znaki ostrzegawcze. Wpisujcie pomocny, jeśli będziecie się tym dzielić z waszymi rodzicami, małżonkiem lub przyjacielem, który musi to zobaczyć. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie, kliknijcie ten przycisk subskrybuj i włączcie powiadomienia. Jestem tu każdego tygodnia z pomocną informacją, która jest poparta prawdziwymi badaniami i może zmienić wasze życie lub je uratować. Dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję, że troszczycie się wystarczająco o wasze zdrowie i zdrowie waszej rodziny, żeby obejrzeć cały ten film. Dbajcie o siebie. Zwracajcie uwagę na wasze ciało. I pamiętajcie, jeśli chodzi o sepsę, każda godzina się liczy. Nie czekajcie. Do zobaczenia w następnym filmie.